Dzień dobry i witam serdecznie, z tej strony Zbyszek Kebab Piotrowicz i dzisiaj dla Lenovo przeprowadzimy szybki wywiad z grupą H trzy G G, a konkretnie z dwoma przedstawicielami tej grupy, czyli Michałem i Tomkiem. E, poproszę was w razie, gdyby któryś z widzów jakimś cudem was nie znał, żebyście może pokrótce się przedstawili, powiedzieli coś o sobie. Może ty, Michale, pierwszy.
Jasne, nie ma problemu. Ja, ja w sieci znany jestem jako Keszu. E, Jestem pełnoetatowym streamerem od około sześciu, nawet siedmiu lat. E, Streamowałem na YouTubie, na Twitchu, na Facebooku, w tym momencie już e, tylko YouTube i Twitch. E, Oprócz tego jestem, e, można powiedzieć, właścicielem w tym momencie platformy H trzy G G i to chyba myślę, że tyle.
Spoko. A to teraz ty, Tomku.
E, Ja jestem w sieci znany bardziej jako Żużel, streamuję na Twitchu oraz na YouTubie. E, Z Herosami tak naprawdę mam do czynienia odkąd ta gra wyszła, czyli od dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. E, No a w H trzy G G jestem jakoś od dwóch, trzech lat.
W takim razie, żeby nie, nie mitrężyć, przejdźmy do, do mięska. A mięskiem jest tutaj w tym wypadku przynajmniej, bo spotykamy się, przypominam, głównie dlatego, że H trzy G G, przepraszam, że przeczytałem wcześniej H trzy G G, we współpracy z Lenovo organizuje, dwudzie-, może nie dwudziesty piąty turniej, bo to, to można się łatwo pomylić, ale turniej na dwudziestopięciolecie gry. Natomiast y, zanim jeszcze to zaczniemy, chciałem zapytać was, czy pamiętacie swoją pierwszą styczność z grą? I może już zostaniemy przy tym trybie, że najpierw będę pytał Kesza, a później Żużla.
Jasne, ja zdecydowanie pamiętam. To było prawdopodobnie nawet około dwudziestu pięciu lat temu, bardziej może dwadzieścia cztery, ponieważ mam dwadzieścia dziewięć lat, więc jak przez mgłę pamiętam tamte czasy. Natomiast pierwsza styczność z Herosami to było oglądanie po prostu, jak starszy brat w tę grę gra ze swoim kolegą z klatki obok. I pamiętam nawet bohatera, który wydawał mi się na tamten czas memiczny. Chodziłem po całym mieszkaniu i, i krzyczałem, że ktoś ma Olema. To był bohater Olema, nie wiem czemu, ale konkretnie ten bohater utknął mi bardzo mocno w pamięci.
Okej. A twój, Tomku?
U mnie początek z Herosami to też było jakoś chwilę po premierze. No to były dość odległe czasy, wiadomo, dwadzieścia pięć lat temu. I u mnie były to takie okoliczności, że bawiliśmy się akurat na podwórku i kuzyn, który mieszkał w tej samej kamienicy, przyszedł z nowiną, że wuja przyniósł do domu jakąś super wypasioną grę, gdzie tam są różne zamki, jednostki, można grać w parę osób na jednym komputerze, no i że koniecznie w jakiś dzień musimy się spotkać i w tą grę zagrać. No i czekaliśmy na ten moment, że nam w końcu tę grę pokazał. Jak miał, nadszedł dzień jego urodzin, przyszliśmy, wtedy było dużo osób. No i pamiętam, że oni już mieli jakąś styczność z tymi herosami i kazali mi wybrać Nekropolis, nie? I oni wtedy twierdzili, że to miasto jest najsłabsze i że szkielety są słabe i mam tym grać. To się później okazało, że Nekro to jest jedno z najsilniejszych miast w tej grze, nie?
No, jak się tam dobrze nekromancją, Istrę się weźmie, czy tam Widominę, nie?
Tak, no i w każdym razie tak, tak to się zaczęło i ta gra mnie wtedy, od wtedy już pochłonęła, to jakby zaczarowała jakby i muzyka, i ta oprawa graficzna, i całe, cała ta otoczka tego wszystkiego, że się grało właśnie ze znajomymi przy jednym komputerze. Myślę, że to właśnie sprawiło, że tą grę pokochałem.
Ja chciałem cię jeszcze zapytać, jaki ulubiony bohater w takim razie?
W Awatarze mam Solmyra, no, lubię Solmyra, ale takiego jednego nie mam, chociaż teraz po aktualizacji Factory Dury to jest naprawdę silna, to jest bohaterka przez wielu uważana za najsilniejszego bohatera teraz.
Widzę.
To jest bohater, który startuje z Offense i z Armorerem i to jest spec Armorer, czyli bardzo silny wojownik na start. No myślę, że to jest jeden z moich ulubionych bohaterów teraz.
Ja jako osoba, która zupełnie się nie zna, tak, to znaczy dobra, zupełnie się nie znam. Trochę się znam, ale na pewno nie na takim profesjonalnym levelu. To moim ulubionym jest Lionis z zamku, bo ma modlitwę na start i uważam, że to jest strasznie przegięte, jak ją się dobrze rozwinie, ale liczyłem na to, że któryś z was powie, że Crackhack. Wtedy uraczyłbym was o tym pięknym hełmem, <laughs> który kiedyś sam zmontowałem. Eee, trudno. Nie to nie. Przejdźmy zatem dalej. Eee, czy sposób rozgrywki mocno się zmienił na przestrzeni tych lat, na przestrzeni dwudziestu pięciu lat? Oczywiście mam na myśli profesjonalny tryb rozgrywki.
Zdecydowanie. Y, Gra w Heroesy aktualnie, jeśli chodzi o taki poziom kompetytywny, branie udziału w turniejach, czy nawet zwykłe gry rankingowe w e, lobby, to jest kompletnie inna para kaloszy, zupełnie co innego niż grany single player e, te dwadzieścia parę lat wstecz. To tak jakbyśmy chcieli porównywać szachy do, do warcap. Plansza jest niby ta sama, natomiast pionki poruszają się kompletnie inaczej. I właśnie to chyba jest największy problem Herosów trzecich w tym momencie tej sceny kompetytywnej, że próg wejścia jest y, bardzo wysoki. Wielu graczy potrafi się od tego odbić, bo to jest trochę na zasadzie widzę grę, którą, w której, w której spędziłem połowę mojego dzieciństwa, znam tą grę na wylot, każdy scenariusz przeszedłem po dziesięć razy, po czym ogląda godzinną transmisję z transmitowanego meczu właśnie i ma takie, ja tutaj nic, absolutnie nic nie rozumiem, kompletnie nie wiem, co się dzieje na mapie. Także jest to zupełnie, zupełnie inna gra.
No, Herosy zdecydowanie się zmieniły, jakby nawet sama rozgrywka P V P, która jeszcze jak weźmiemy pod lupę to, co się, jak grało się pięć lat temu, e, kiedy były jakieś pierwsze mistrzostwa Polski, porównując ten e, poziom, który mamy dzisiaj, to też on zdecydowanie wzrósł. A jeżeli gracze singla wchodzą do P V P Herosów i zderzają się z tym po raz pierwszy, to nagle dowiadujesz się, że o tej grze tak naprawdę nie za wiele wiedziałeś. Ja, ja też pamiętam, że jak grałem singla, mówię, ale ja dużo wiem o tej grze, już spędziłem z niej tak dużo godzin, tyle tysięcy godzin, ale jak zobaczyłem właśnie te rzeczy, które robi się w multiplayer, no to całe te lustro zostało zbite nie? I mówię, wow, nie wiedziałem, że jeszcze tyle zagadek kryje ta gra, nie?
Właśnie jedno z moich pytań później, w późniejszych etapach było, czy casualowy gracz ma jakie, jakiekolwiek szanse z profesjonalistą, ale to może zadam inne pytanie, bo to już sobie ustaliliśmy tak naprawdę. Co było w takim razie takim największym szokiem dla was? W sensie jedna taka rzecz, którą zapamiętaliście, która najbardziej was zdziwiła, zszokowała.
Ja, ja powiem, że zaczynałem grać już takie kompetytywne herosy dość dawno temu, bo sześć siedem lat temu, jak ta scena raczkowała i byłem gdzieś tam przy początku e, budowania wręcz tej sceny. Natomiast co mnie zszokowało, chyba to co każdego casuala, który trafia na, na transmisję właśnie ze sceny multiplayer, dlaczego ten zawodnik nie buduje Kapitolu? Dlaczego on nie dba o ekonomię? Dlaczego on buduje jednostki? Przecież w trzecim tygodniu zabraknie mu pieniędzy. Potem dostaję oczywiście informację, że ta gra nie będzie trwała trzy tygodnie, tylko tydzień, góra dwa.
No, u mnie to wyglądało w ten sposób, że pierwszym, takim jednym z największych szoków była, było to zwracanie uwagi na takie drobne szczegóły, czyli że bohaterowie odciążają się na jakichś szybkich jednostkach, gdzie w ogóle ja o czymś takim nawet kiedyś nie wiedziałem, że pozostawiając bohatera na jakiejś szybkiej jednostce, on w następnej turze będzie miał premię do ruchu i przez to będzie mógł więcej heksów przejść, albo że kara ruchu jest na danym terenie, czyli na przykład jak mamy jednostki z kastla i ciągniemy je po bagnie, no to nasz bohater więcej punktów ruchu traci. I takie właśnie szczegóły, na które gracze P V P zwracają uwagę, no to było dla mnie szokiem, że, że tych szczegółów jest naprawdę bardzo, bardzo dużo, nie?
Czy możecie nam zdradzić, jak się zrodził pomysł na turniej we współpracy z Lenovo?
Ogólnie wiedzieliśmy, że mamy okrągłą rocznicę naszej ukochanej gry, dwudziesty, dwudziesty piąty rok od, od premiery Heroes of Might and Magic trzy. Generalnie w środowisku herosowym mieliśmy zawsze taką tradycję, że co, rocz, co roku był organizowany jakiś duży turniej. To kiedyś były Mistrzostwa Polski, później Mistrzostwa Świata, Puchar Polski. No i przyszedł czas na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, więc zdecydowaliśmy się, że wykorzystamy wręcz trochę marketingowo też te dwudziestopięciolecie i, i właśnie tak nazwiemy nasz turniej, Mistrzostwa dwudziestopięciolecia. Tym bardziej, że w zeszłym roku tworzyliśmy Puchar Polski, w tym roku chcieliśmy się bardziej otworzyć na scenę międzynarodową. No i powstał pomysł, powstała oferta, którą wysłaliśmy między innymi właśnie do Lenovo. Lenovo na tę ofertę odpowiedziało, zaoferowali nam bardzo duże wsparcie, za co jesteśmy bardzo wdzięczni i tak turniej ruszył właściwie.
Ilu jest uczestników w turnieju?
Na samym początku czterystu osiemdziesięciu uczestników wyraziło chęć gry w turnieju.
O kurczę.
W tym momencie już jesteśmy na etapie półfinałowym, dokładnie w tym samym momencie, w którym rozmawiamy, rozgrywa się pierwszy finał.
Tak, teraz jest mecz.
Tak?
Półfinał.
Tak, dokładnie, półfinał, tak, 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 półfinał.
Pół...
Kto z kim?
Pumba oraz Preston, w tym momencie jest jeden zero dla Prestona po wczorajszym meczu, także liczymy na to, że Pumba odrobi, zobaczymy trzecie spotkanie półfinałowe.
Dobra. Nowa gra Heroes of Might and Magic Olden Era.
E, jakie są wasze pierwsze wrażenia? To jest jeszcze, to, to, to w sumie tak na ostatnią chwilę, że tak powiem, ten temat wleciał, no bo to ogłosili ile temu? Tydzień temu, może trochę więcej.
W czwartek było ogłoszone.
Bardzo nie... No właśnie, więc...
Czyli w zeszłym, tak, tydzień temu, no.
Czyli równo tydzień. Więc yy, bardzo ciepły temat tak naprawdę jeszcze. Jakie są wasze wrażenia? Może, może ty, Keszu, też najpierw.
Ja miałem trochę więcej czasu, żeby się oswoić z wiadomością na temat Olden Era, ponieważ brałem czynny udział w konsultacjach dotyczących tej gry z deweloperami.
A, okej.
Widziałem grę troszeczkę wcześniej, niż wszyscy mieli okazję ją zobaczyć. No, ja uczciwie powiem, z perspektywy organizatora turniejów i z perspektywy pełnoetatowego streamera, streamera Heroes trzy, no nie mogę się doczekać. Z tego, patrząc przez to, jak gra wygląda, właśnie jakie możliwości oferuje w stronę rozwoju e-sportu, na czym zawsze zależało mi, zawsze od samego początku, od kiedy rozpocząłem swoją przygodę z Heroesami w formie streamowania, czy właśnie później H trzy G G, to zawsze zależało mi, żeby gdzieś ten zalążek e-sportu w tych Heroesach znaleźć. No i tutaj te perspektywy na rozwój e-sportu w Heroesach są ogromne przy, przy Olden Era.
Okej. Tomku, twoje wrażenia?
Mhm. No, pierwsze wrażenia były takie, zobaczyłem logo, to mówię, łe, super Herosy, nie? Ale jak zobaczyłem screena, to takie miałem średnio, mówię, troszkę taki vibe gry mobilnej, dużo osób tak odebrało tą grę z początku, ale jak zobaczyłem już, y, gameplay, y, zobaczyłem, że deweloperzy są w ko-, właśnie w kontakcie, że z Cashem się kontaktowali, z Leksiawem, że, e, wśród deweloperów jest też Mont, to jest osoba, która jest bardzo długo w Heroes of Might and Magic trzy, dobrze rozumie tą grę i gra na wysokim poziomie.
A, trochę tak.
I tutaj jakby ta gra, ludzie muszą zrozumieć, że to jest trochę coś innego, bo to nie jest, są kolejne Heroesy typu Heroes of Might and Magic osiem, e, gdzie jest nacisk tylko na single playera, na kampanię.
Mhm.
Tutaj od początku deweloperzy naciskają na rozwój gry pod kątem właśnie, e, P V P, będzie tryb areny, będzie tryb One Hero, będzie tryb klasyczny, taki Jebus Cross na kilku bohaterów. E, I to jest coś, na co warto, myślę, czekać i coś, co może przyciągnąć nowych graczy. No bo stworzenie kolejnej gry single player ze świata Heroes of Might and Magic, myślę, że to by się nie obroniło. Może ludzie na chwilę by spróbowali, zagrali i ta gra poszłaby na półkę, przeszliby jedną, dwie kampanie, a teraz dostaniemy grę, gdzie no właśnie będą jakieś ligi, będą rangi, jakby ludzie lubią to robić dzisiaj w dzisiejszych czasach, właśnie wbijać rangi w LoLu, to do dzisiaj cały czas jest, nie? Gdzieś tam kto ma golda, kto ma platynę, no i to samo tutaj ma, ma też być i mają być właśnie, ma być podział na rangi, e, ma być nacisk na to P V P, na e-sport, no i nie, jako H trzy G G też nie możemy się doczekać gdzieś tam jakiś pierwszy tur-, turniej właśnie w Olden Era zrobić.
Czyli innymi słowy Heroes of Might and Magic Battle Royale.
Poniekąd.
<laughs>
Natomiast trzeba pamiętać, że kampania i single player będzie tak samo pełnoprawnie w grze. Jakby multiplayer jest dodatkiem, ale już od samych podstaw tworzonym e, e, świadomie.
Okej, to ja tutaj ja od siebie też dodam może te, też właśnie te dwa grosze, że jak zobaczyłem e, zamki, strasznie mi się spodobały. Bardzo mi się spodobały te, te, to, jak wyglądają te e, widoki miast. Mapa, okej, tak sobie, może być, taka po prostu, że, że, że jest spoko, natomiast pola bitwy mi się strasznie nie, nie spodobały, więc Keszu, ja mam prośbę, przekaż tam do, do chłopaków, żeby jeszcze te pola bitwy tak troszeczkę tak, ja wiem, że to chodzi o, że e-sport i to, to tam, nie, ale żeby były ładniejsze, to ode mnie taka prośba.
To ja zapytam, co ci się konkretnie nie spodobało, bo właśnie dużo ludzi się cieszy, że heksy wracają, nie?
Znaczy heksy mi się podobają, natomiast niekoniecznie podoba mi się po prostu jakoś tak sam wygląd. Wygląda to dość topornie, nie jest tak ładne, jak mimo wszystko było w innych gierkach. Fajnie, że wróciły heksy, ale
Sporo, mhm, sporo osób narzeka na wyrazistość jednostek po prostu w, na polu bitwy, że, że gdzieś tam to wszystko zlewa się w jedną całość, nie ma jasno wyraźne, wyraźnych jednostek.
no właśnie. Niemniej, chciałem w takim razie, bo ty miałeś okazję, no w sumie kogo innego mógłbym zapytać jak ciebie, Keszu, jakie widzisz podobieństwa do klasycznej trójki, jeżeli ty miałeś już kontakt wcześniej z deweloperami, no i jakby nie patrzeć, siedzisz w organizacji chyba największej w tym momencie turniejowej e, organizacji w Polsce. Jakie widzisz, jakie widzisz podobieństwa pomiędzy Olden Era a trójką?
Przede wszystkim z perspektywy gracza kompetytywnego to praktycznie wszystko, co mamy w Heroesach trzy, tylko z usuniętymi bolączkami Heroesów trzy. No, my gramy multiplayer w dwudziestopięcioletniej grze w tym momencie, w grze, która pod, przy, przy której projektowaniu nikt w ogóle nie wpadł na to, że ktoś za dwadzieścia pięć lat będzie próbował z tej gry robić e-sport, gry pozbawionej jakiegokolwiek balansu, jakichkolwiek mechanik związanych z kompetytywnym multiplayerem.
Tak.
Oczywiście scena moderska robi, da, daje z siebie wszystko, żeby troszeczkę ułatwić nam to granie multiplayer, natomiast wciąż są bolączki tej gry i mamy wręcz to samo w Olden Era, co mamy w Heroes trzy, plus nowości, plus załatane problemy, plus skrócenie rozgrywki, e, choćby matchmaking, którego brakuje w Heroes trzy. Aktualnie w Heroes trzy po prostu musimy założyć pokój, znaleźć sobie przeciwnika, nie mamy pełnoprawnego matchmakingu, mamy system jakichś punktów, ale to też nie jest taki konkretny M M R, więc no przede wszystkim na to czekam najbardziej i, i tutaj największe podobieństwo widzę, e, między jedną a drugą grą.
Czy Olden Era ma szansę zastąpić trzecią osłonę? Bo podejrzewam, że to można pod różnymi względami rozpatrywać, pod względem sportowym, pod względem singlowym. Jak wy to widzicie? Czy, czy, czy Olden Era ma szansę wypełnić te buty po Herosach trójce?
Ja uczciwie powiem, że nic nie zastąpi Heroes trzy, bo jednak ta dawka nostalgii, którą dostajemy od Heroes trzy, Ona będzie niezmienna, to nie jest, to Olden Era nie będzie grą, w którą my graliśmy mając dziesięć lat, kilkanaście lat temu. Natomiast z perspektywy rozwijania się, rozwijania gry, rozwijania community, rozwijania właśnie tego e-sportu w Heroesach, no to jest to dobry tytuł. Znaczy mam nadzieję, że będzie to dobry tytuł. Natomiast myślę, że nawet jeżeli Olden Era osiągnie bardzo duży sukces, przyciągnie dużą ilość graczy, to tak czy inaczej ci gracze raz na jakiś czas wrócą do tych starych, dobrych Herków trzy, zagrają sobie scenariusz czy z kolegą gdzieś tam na jakimś hot seacie, bo, bo uczucia nostalgii nic nie wypełni.
A jak ty to widzisz, Tomku?
Mm, No, bardzo podobnie. E, Wydaje mi się, że tutaj nie można tego właśnie porównywać w takiej kategorii, że e, Olden Era to jest produkt, który ma zabrać graczy Heroes trzy do siebie. Ewentualnie on, ona dla tych, dla tych ludzi może coś zaoferować, plus dodatkowo przyciągnąć nowe osoby, no bo nie wierzę, że e, wydawca chce zrobić grę tylko dla ludzi z Heroes trzy. Tutaj też mamy, wydaje mi się, że coś dla ludzi z Heroes pięć, bo będzie tryb areny.
Mhm.
Wiemy, że tam też turnieje areny są organizowane, gdzieś tam ludzie lubią sobie grać te arenki w Heroes pięć. E, No i z trójki, no to wiadomo, też bardzo dużo obiektów jest podobnych w Olden Era do Heroes, do tych z Heroes trzy. No ale na pewno w takiej kategorii bym tego nie rozpatrywał. Myślę, że to jest jako osobny produkt, który jednak ma tych ludzi zainteresować. Oni sami mówili, e, deweloperzy, że wiedzą, w jakie buty wchodzą i że trudno będzie to wypełnić, nie? Także mają świadomość tego, z czym się mierzą. I no mówię, nie, nie rozpatrywam tego w takiej kategorii, że to jest to albo to. Po prostu to jest oferta dla tych ludzi, którzy znają Heroesy i którzy szukają gdzieś tam rozwoju i czegoś więcej.
To może jeszcze zapytam was po prostu o wasze własne oczekiwania względem tej gry.
No, ja przede wszystkim dobrze działającego multiplayera, bo to jest to, w, za co kocham Heroesy przez ostatnie sześć lat. E, przede wszystkim wsparcia e, od, od dewelopera, czyli rozwoju tej gry, czy, czy wprowadzaniu balansu, czy naprawianiu pewnych rzeczy, wprowadzaniu nowych rzeczy. Uważam, że jeżeli gra nie będzie się rozwijać, no to w końcu, w końcu ludzie o niej zapomną i przestaną w nią grać, więc to jest najważniejsze, żeby ta gra się rozwijała. E, I życzyłbym sobie i nam wszystkim tutaj kompetytywnym graczom Heroes trzy wsparcia turniejów, czy to po prostu organizowanych przez same studio, czy po prostu inwestowania jakichś pieniędzy w tą scenę sportową, bo skoro budują grę pod e-sport, to fajnie by było jednak też troszeczkę dołożyć do tego e-sportu.
Super.
Mhm, zdecydowanie. No, ja myślę, że też to jest w jakiejś części nasza zasługa, bo nie wierzę, że Ubisoft tego wszystkiego nie obserwuje i nie widzi, że przez lata są turnieje, e, które wypełniają właśnie setki graczy, gdzie przez lata utrzymują się streamy na wysokim poziomie, gdzie ludzie mają po kilka tysięcy e, widzów. No, to wszystko jest konsekwencją tego, że powstała Olden Era, taka jest prawda, to, to Raczej nie powstało w taki sposób, że ktoś po dziesięciu latach powiedział, a dobra, zróbmy sobie Heroesy, nie? Jak teraz właśnie modyfikacja Horn of the Abyss wprowadziła nowe miasto Factory, no to też było widać znaczny wzrost u niektórych streamerów, podwójny wręcz wzrost liczby widzów, który utrzymywał się no może nie jakoś długo, przez miesiąc, ale jednak to zainteresowanie cały czas się na jakimś poziomie utrzymuje. No i fajnie by było, jakby też u nas właśnie wydawca zobaczył, że można jakoś wejść w współpracę i, no i zrobić coś razem, nie? Bo też jakby jednej i drugiej stronie powinno na tym zależeć, żeby i gra się rozwijała, i community, i e-sport, i, i w tym wszystkim, żeby się to kręciło.
Cieszę się, że mogliśmy się spotkać. Moimi gośćmi e, był Tomek i Michał z, z, z organizacji H trzy G G, H trzy G G, przepraszam.
I tak, i tak mówią.
Nie ma problemu, można i tak, i tak,
<laughs> I tak, i tak.
<laughs> Tak jak na mnie.
pewnie.
W sumie.
Jeżeli, drodzy widzowie, kiedykolwiek marzyliście o tym, żeby zostać profesjonalnym graczem gry Heroes trzy, zachęcam was gorąco do odwiedzenia strony, no, do zapisania się na jakieś mniejsze bądź większe turnieje i sprawdzenia swoich sił w tej jakże szlachetnej rywalizacji naszych współczes- współczesnych szachów tak naprawdę. I zachęcam was również gorąco do obserwowania toczącego się właśnie turnieju na dwudziestopięciolecie istnienia naszej ulubionej kultowej gry, który właśnie, jak wiemy, rozpoczęły się półfinały. Gdzie można to obserwować, panowie?
No, przede wszystkim na naszych social mediach, czyli Twitch i YouTube, tam e, są transmisje, natomiast jeżeli chcemy dostać informacje na temat transmisji, no to nasz Discord, Facebook, też YouTube, tam udostępniamy zawsze z dość dużym wyprzedzeniem. E, przypominam, że właśnie półfinałowa transmisja trwa, został nam jeszcze tylko jeden półfinał e, w formacie best of three. E, mecz o trzecie miejsce i wielki finał, e, także no warto, warto na tą ostatnią chwilę jeszcze się załapać, bo to są mecze już zdecydowanie na najwyższym, najwyższym herosowym poziomie.
Ja jeszcze wspomnę, że na wielki finał oczywiście przewidujemy pewną niespodziankę, więc dla wszystkich fanów Heroes of Might and Magic trzy e, zachęcam, żebyście właśnie śledzili sociale i nie przegapili tego, bo poza samą rozgrywką na najwyższym poziomie i emocjami będzie też pewna niespodzianka, więc zapraszam jak najbardziej.
Dzięki wielkie jeszcze raz, dzięki, że znaleźliście czas. Bardzo się cieszę, że, że, że mogliśmy wspólnie chwilkę pogadać o naszej nostalgii, o naszych nadziejach odnośnie nowej gry i mam nadzieję, że razem z Lenovo będziemy mogli organizować dużo więcej innych fantastycznych inicjatyw. Dzięki wielkie i do usłyszenia. Pa, pa!
Dzięki.
Dzięki wielkie.
Lenovo, Lenovo.